Ała, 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 cześć, tu Robert. <laughs> Cześć, tu Robert Fejken i Murzyn Kali.
Kali, Kali.
<laughs> Zapraszam.
Do dupy!
Fairy, Fairy.
No, <laughs> nagraj to i kliknąłem w 12 i powiedział.
Fairy, Fairy.
Co za nob.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Qusim, a ja dzisiaj jestem gościnnie u Roberta Fejkena i Kaliego Murzyna.
<laughs> Siema.
Przywitajcie się.
<laughs> I to jest
Cześć.
No i dzisiaj zagramy sobie, oni zagrają sobie FIFA, ja tu jestem tylko po to, żeby robić za ozdobę i nabijać im widzów.
Fejken. O, dokładnie. No i witamy was w kolejnym odcinku. To jest bodajże szósty odcinek naszego turnieju z Fejkenem. Dzisiaj kolejny mecz w turnieju jest 3-2 dla Fejkena niestety, ale dzisiaj będzie 3-3. <laughs> Właśnie Fejken sobie teraz wybierze skład i zaraz zaczynamy.
<laughs> Cześć.
<laughs> Właśnie, możesz się przywitać i coś powiedzieć od siebie.
Cześć.
<laughs> Ja gram Grecją, on gra Niemcami. Chyba że na odwrót.
Nie gram Niemcami.
Ja gram biednymi Grecją, biedną Grecja. Czyli taki mecz jaki jest.
<laughs> Grasz Grecją, bo Murzyni <laughs> mieszkają bliżej Grecji. <laughs>
<laughs> Nie dlatego. Graj. I zaczynamy. Jak myślisz, Qusim, kto wygra?
Przesuń się, kurwa, bo nie mogę dostać.
Dobra, jak myślisz?
Fejken, stawiam na Fejkena.
Dzięki.
Się pomyliłeś trochę. Dobra. Ty, nie włączyłem komentarza.
Nie.
Czekaj.
No to wyłącz.
O.
Napiję się wody.
Ale nie, masz przecież literatkę.
Gdzie mam? Tu?
Tak.
W końcu przez literatkę. A gdzie jest ciasto?
Dobrze. Gramy.
Chciałbym poinformować was wszystkich widzów, że Kamil jest bardzo nieuprzejmy w stosunku do mnie i nie chce mi przynieść ciasta, które upiekła jego mama D.
Na dodatek puszcza gazy o smaku truskawek.
<laughs> Cicho, grajmy, grajmy.
<laughs>
Start.
Zgnitych truskawek.
Nie, zjadłem wszystkie dobre.
<laughs> Ale twój żołądek co innego powiedział.
Ale to Fejken!
Nie, ja słyszałem.
Pierwsza sytuacja podbramkowa i już jest.
Nie ma bramki. Szkoda. Szkoda.
Sobie szkoda.
Proszę państwa, Salpingidis. Strzał 1-0!
Kurwa mać.
1-0! Czwarta minuta, Grecja prowadzi z Niemcami. I dzisiaj będzie 3-3 w łącznym kapie.
Ale fart, kurwa.
Oj, Qusim, myliłeś się jednak.
Ja i tak w jego wierzę.
Właśnie to odrobię.
Wierzę w ciebie, Fejken.
Fucking! Idzie sam na sam! Ozil!
Kurwa mać.
Nie przeklinaj. No to...
<laughs> Miś przekliniak.
The fuck? <clears throat> Jak muli!
I?
Jak muli!
Co za fart?
Jest!
Nie!
Jest! Brawo, bramkarz!
Co za mecz. What the fuck?
Pierwszy raz słyszę, jak mówisz what the fuck, Włodku.
I gol! 1-1! <laughs> Piękna bramka Mertesackera. Jeszcze się śmiejesz, kurwa. Patrz, jaka piękna.
Dobra, przewijajmy to.
Nie. Spierdalaj.
Dobra, graj.
Ładno, zajebiste.
Jeszcze raz przeklniesz, a zrobię ci krzywdę.
Dedykuję ją Kusimowi i mojej mamie.
O, szacun.
Lizo dup.
<laughs> Zamknij się, masz kurwa mało widzów.
Ty masz więcej.
Ja się zgadzam.
<laughs>
Ja.
Dobra, spokój, bo się obrazi na mnie, już mnie nie wpuści do domu.
Do jakiego domu?
Do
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 szałasu.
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 Ja pierdzielę. Dwa z...
2-1 wygrywają Niemcy. Drugi gol dedykuję
Ale nie tak blisko.
Kaliemu i jego mamie.
Dzięki.
Żartowałem, <laughs>
Ej, a jeżeli tam, gdzie Kali lubi te klimaty, czyli Murzyni, a Murzyni zawsze mają obwisłe cyce, czyli jak wygląda mama Kaliego?
<laughs>
Jej cycki są w sumie normalne, nie?
<laughs>
Dzięki! <laughs> Skąd wiesz?
Ja nie mam pytań.
Zamontowałem kamerę u ciebie w łazience.
Nie mam pytań.
Ja też przegrywam 2-1. Biedni Grecy przegrywają.
Bardzo dobrze się to.
Kurwa, jaki fart.
Weźmy się za grę, nie gadajmy już nic.
Masz rację, zacznij coś grać w końcu.
Grecja właśnie dzisiaj zmierzy się w ćwierćfinale Euro 2012, podejmując Niemczurów, czyli Fejkena.
Czyli...
Jak to zrobił?
A, yo!
<laughs> Ha, yo, lol.
Kurwa, spalił.
Spalel.
<laughs>
Spalel.
Boże, uroki Intela, kurwa.
Cicho. Co to było, panie sędzio? Qusim, powiedz mi, co to było.
Nie wiem.
Mogliśmy współdzielić ekran Qusimowi. Fuck. A. Nie, no fuck. Siedzi. A jednak. No nie. Co taka cisza, Fejkenie? Pierwszy raz, pierwszy odcinek takiej ciszy.
Muszę się skupić na grze, bo nie chcę tego przegrać.
Dobrze mówisz.
Jeśli Fejken wygra, będzie 4-2, czyli...
To Kali czyści klatkę mangusty.
Jaki fart! Znowu kurwa.
Nie będę nic czyścił.
O fuck! Ale zjebałem.
Możesz tak nie krzyczeć, wiesz jak to będzie głośno słychać?
Wiem.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze popił herbatę tak chamsko.
Graj, że to Bob.
Gifsiur. Wyzero, spierdolony.
Boże, co ja zrobiłem? O.
No. Biedni Grecy, chociażbyście kopali coś.
Robię, kurwa, no.
<laughs> Nie mogę z tobą, człowiek. Mój leży.
Leży ci? <laughs>
Czyli nic nowego.
O! O, nie mam pytań.
Jesteś...
O!
Manuel Neuer. Jak wyciągnął.
Ja mam dobry lek dla tego. Dla Kaliego. Penigra jest taki dobry.
No bo <laughs> Laxigen ci mogę dać.
Stopera od razu.
Kurde, Grecy, nic. Nic kompletnie nie biegacie.
Bo oni już wiedzą, że odpadli z tego euro, dlatego mają wyjebane.
No i komu tą piłkę?
Komu, komu, bo idę do domu. <laughs>
To za lamer.
Co za fiut to wziął?
Włodku, jak tam twoja żona się trzyma?
Znakomicie, a jak twoja?
Też. Dobrze.
On nie ma żony. <laughs> Wiem, zrobiła sobie no...
Ja!
Kto wygrywa?
Kurwa. Leż ty chuju.
Karagonis ma kontuzję.
A ja sobie wezmę tego Boatenga sobie zmienię.
Ciekawe co zrobił. Zwichnięta kostka, lol. Ty chamie. Papadopoulos siedzi na ławce, a to niech siedzi.
Klosę wpierdolę.
<laughs> Klocce wpierdol. Jak to zabrzmiało?
Weź tego łokcia! Rozpychasz się.
Rozpychacz Kali. Jak to zrobił?
No i ostatni obrońca zawsze mnie musi zatrzymać. Czemu?
Faul wy kurwa!
No i za co panie sędzio gwizdasz? No nie. Fejken... Jezus.
Fejken Jezus.
<laughs>
<laughs>
No w sumie wszystko możliwe. Wyglądasz jak Jezus w realu.
Dzięki.
Spoko.
Makos.
Straszna cisza coś dzisiaj na nagraniu. Fejken się nie mógł.
Bo ja też gram mecza.
A, to dlatego.
Jaki fart, kurwa.
I pierwsza połowa dobiega właśnie końca. Za chwilę sędzia użyje gwizdka po to, aby zagwizdać koniec meczu, koniec pierwszej połowy. I robimy cięcie krótkie, chociaż może zagwizdać.
Kali idzie się wysrać, tak?
Gol! 3-1! Uhu.
Fuck.
Bramka do szatni. Jak się czujesz, Darku?
<laughs> Spieprz.
<laughs> Darkowi opadła mina, warga mu się podwinęła. Ta dolna też.
Ja wam powiem tylko jedno. Warzycha.
<laughs> No.
Nic więcej nie powiem.
Co powiedział warzywa?
<laughs> Warzywa. Warzycha. Wytłumaczę ci, jak zrobimy cięcie. Także widzimy się za chwilę. Yo!
Cześć, witamy was znowu po przerwie i gramy.
No, godzina minęła od ostatniego naciśnięcia klawisza F12. Odpoczęliśmy nieco i zaczynamy drugą połowę.
Ty masz na F12 zacząć nagrywanie?
Tak, a ty?
<laughs> Na F9.
Na F13.
<laughs>
A ten szuka po klawiaturze F13, jaki ty! Brawo!
No nie, bo chciałem sprawdzić link.
Jaki ty!
Ej, on szukał na klawiaturze F13?
Tak.
No, serio.
Ja już mu nie dam łapki w górę.
Nagrywajmy FIFA z kamerką. Następny odcinek będzie z kamerą, ludziska.
Dobra.
Nie wiem, czy ludzie będą chcieli oglądać taką brzydką mordę Kaliego. Jeszcze Fejkena to jeszcze rozumiem.
Jezusa Fejkena.
Nie, Fejkena to rozumiem, ale twoją to... Nie ma, przebacz.
Kurwa!
Pokażę ci, wyślę ci linka, jak Fejken udziela wywiadu.
Nie! Wypierdalaj, ja wyślesz ten to cię zajebia.
Ale no co? On gra w CS-a i jeździ po lanach i tak dalej.
Nie, bo wtedy byłem ten.
Dobry jest CS-a, tak?
Tak. Kilkanaście lat gra.
Kurwa.
I jest bramka 3-2 i Fejken właśnie udzielił wywiadu i on jest na YouTubie.
Jaki fart.
To dasz mi link.
Dam ci, dam ci.
Fejken, nie obrażaj się.
Dobra, kurwa, masz pozwolenie.
<laughs>
Jakby to był jakiś no-name, to by zapewne nie pozwolił.
Ty byś nie pozwolił, bo ty jesteś właśnie no-name'em, kurwa.
No. Jestem sławny. Przynajmniej w podstawówce. Mnie dzieci oglądają.
Yeah! <laughs> LOL.
To za nubek.
Mamo. Mamo, wejdź ze mną na dwór. Co to kurwa było?
<laughs> Na dwór. No jak to zabrzmiało. Jest! Kurwa mać!
Zabiję cię po tym meczu, jak to przegram.
Okej. Też cię lubię.
Zjebałeś się znowu. Jaki śmierdziel.
Ej, Fejken, ale jesteś troll!
Ej, teraz to ty.
Ale ty jesteś troll, człowieku!
Żartowałem.
No.
<laughs> Spoko, nie spinaj się.
No właśnie. To samo było za pierwszym razem.
Kurwa, co ja gram?
Przykładasz twarz tam, a mikrofon jest tutaj. O fuck. Wiedziałem, że to...
Nie mam pytań, kurwa.
Jeszcze raz powiesz to słowo na K, a zobaczysz.
Jebane szmaty.
Kali!
<laughs>
O, przesadziłeś.
Kali pies.
W sumie wpiszmy sobie w Google i zobaczmy, czy ktoś nazwał psa Kali.
Tak. Nie rób sobie nadziei.
Mój pies będzie się nazywał Kali. No panie sędzio!
Dobrze. O.
Ej, przerwa na lagi, bo laguje strasznie.
Nie!
ZW. No i dobra, wracamy do was po krótkiej przerwie. Już jest zdecydowanie lepiej niż było. No patrz, 60 FPS-ów już jest, a nie 35. I teraz mogę grać. Odrabiamy straty, jest 3-2. 65. minuta meczu. Zobaczymy. Fucking. Strasznie dezorganizuje mi gra Fejkena.
Czerwona, nie ma chuja.
Ta, no, twojego.
<laughs>
Papa
Pa.
Papastathopoulos dostał czerwoną kartkę. I niestety jest dupa. I będą potrzebne zmiany ekipie z Niemiec, z Grecji, ponieważ... Jaki to był faul!
Bo ci cycki swędzą, to było w piłkę.
Ponieważ gramy coraz słabiej. Biedni Grecy.
Jaka piła?
Ostatnia FIFA bardzo dużo wyświetleń miała, ludzie. Bo Fejken dał łapkę. I ponad 600 było, za co wam dziękuję. Dziękujemy, o. Podziękuj ładnie.
Nie. Nie.
600 wyświetleń, 600...
Jak będzie 1000, to mogę kurwa podziękować.
Nie. 1000 nigdy nie będzie. Fejken.
No bo jesteś zbyt słaby na tą branżę.
Wiem.
Ja jestem za.
Kurwa.
Aaaa!
Ja cię...
Fuck!
Jakbyś to strzelił, to bym się obsrał.
Mam 10 minut, jeszcze laguję. Nie gram tak.
Nie sraj.
Intel.
No właśnie.
Jest fajnym systemem. Systemem, lol.
Systemem, intersystemem, aha. Kurwa. A, podciął swojego. Jaki fail.
Ja pierdzielę. Nie odrobię tego. Za Chiny. Biedni Grecy, atakujcie. Dobra piła, idziesz.
ZW, panowie, idę się odlać.
No spoko.
Jaka piła, ja!
Jest! Jest! Salpingidis. 3 do 3.
Ja pierdolę. Wiedziałem, że to zjebę.
Co za mecz, chyba jeden z najciekawszych. Co za mecz. Teraz podbudowani Grecy mają szansę stracić bramkę. Jest bardzo dobrze, bardzo.
Kurwa!
Sfikas, jesteś biedny. No to każdy wie, że Czechy, Boże, Grecja jest biedna. Ale teraz muszę się skupić.
Nie!
Jest, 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 jest. Paweł Cezar.
Kurwa.
Fuck. Jest! Jest, jest, jest.
Ja pier... Co się dzieje? Co się dzieje?
3-3. I ściął mnie! <laughs> Czemu nie ma... Gdzie jest gwizdek?
Jest!
Nie no! Ej, ja pierdolę, jakie farty masz teraz?
Jest! Ja pierdzielę. <clears throat> Proszę państwa, 90. minuta. 3-3. Rożny dla Niemiec. Jest wybicie piłki.
Powiem wam jedno. Fejken jest dobry, Kali śmierdzi. <laughs>
Nie! Nie mogę już! Jest!
Kurwa!
Jest! Jak naciska Fejken. <laughs> Zagra. Jest!
Nie no! To jest niesprawiedliwe.
Czeka nas dogrywka, ludziska.
Uff.
Jeden z najdłuższych odcinków będzie. Klasyczna dogrywka. I lecimy dogryweczkę, panowie. Panowie, Boże.
A panie to cię nie oglądają, debilu?
Panowie, bo mówię do was tutaj. Panie mi ogląda 12%, bo ostatnio sprawdzałem.
Aha. A i tak nie masz dziewczyny.
Gol!
Gol, gol, gol! 4-3! Mirosław Klozet! <laughs> Jaki fart! Jak ona się wtoczyła!
Klozet, ja.
Ja pierdolę.
4-3, fucking.
Jeszcze jedno.
Nie. Jezusie.
Kurwa mać, przekombinowałem sobie. Gdzie moja obrona do chuja?
No pewnie, tak podaj.
O.
Co to spalony był? Teraz gwizdnął szmajserz.
Ja pierdolę, jak to był spalony długo.
Nie może Fejken wygrać tego meczu. Jeśli wygra, to prawdopodobnie ma stuprocentowe szanse do tego, aby wygrać nasz turniej.
Kurwa mać.
Wylatuj, wylatuj z boiska, kurdeż.
Nie, coś ty.
Melterzaker.
Ej, ja pierdolę, ale emocje jak na grzybach, kurwa. <laughs> Jak na poziomkach. A, ponad.
Fucking. To Rado Kulos. Qusim wiesz, że Fejken wygrywa?
To ja się bardzo cieszę.
101 minuta jest.
Aż mi stoi, stary.
No to lajtowo!
<laughs> Tak. <laughs> To lajtowo.
Kurwa. Ej, dlaczego ty nie... Ty wielki chuju.
Kurwa. Jest dobra piła, dobra piła!
Manuel Neuer co zrobił? <laughs>
Poświęcenie to podstawa.
Gdzie?
<laughs>
Gdzie ty matole? Ja tak grając...
Co za bobsleigh. Widzisz to kurwą.
Jeszcze raz powiesz słowo na K, zobacz.
<laughs> Kali to pies.
Kurwa.
Wywalam was wszystkich, banuję.
Ej! Jaki pies!
Kurde, koniec pierwszej części dogrywki. Jest źle, <clears throat> ale mam nadzieję, że wyjdziemy na prostą Grecy. Trener powiedział, że dostaną kasę. Nie będą grać już za friko. Więc widzę, że teraz Grecy ruszyli do ostrego ataku.
Kali, ile masz pieniędzy w Ultimate?
Na dzień dzisiejszy 2000 w końcu.
Pożyczysz mi?
Pożyczę ci.
Okej. Dam ci jakiegoś złotego gracza.
Okej.
Za to.
Co to ma być? Co to ma być, ja się pytam.
No.
Żółtą kartkę Khedirze. <clears throat> I czerwona, bardzo dobrze. Co ty robisz?
On się dobrze zachowuje.
Nie, Hummels to była, nie kurwa Khedira. Khedira gra w Realu, debilu.
No, dokładnie.
Ale też jest reprezentantem Niemców.
A co powiedział ten debil?
Że Khedira dostał żółtą kartkę, przecież Khedira też gra w tym, w Niemczech.
No bo to jest Niemiec, gra w Bayernie.
Gol!
Boże.
5-3! Po meczu jest, po meczu jest! Uhuhu. Jo! Piękna klepka Ozila i Klozeta.
Brawo. Zjechałeś tego frajera.
Proszę państwa, wychodzi sam na sam. Jest!
Kurwa, 5-4.
Jest! Mako, 115 minuta, wracamy szybko.
<laughs>
Teraz musimy byle do remisu, nie gramy karnych, pamiętaj. No ten będzie chamsko grał teraz. Fejken, proszę cię, boisz się, widać to po tobie.
Spierdalaj. No.
No, kurwa.
<laughs>
Ham.
Kurwa.
Ham. Fejken, byle dalej. Przejmujemy piłkę, 116 minuta spotkania. Najważniejsza piłka w historii greckiego futbolu. Co zrobił, szmaciarz?
Kurwa. <laughs>
To jest czerwona kartka nieewidentna. Bardzo dobrze, panie sędzio.
Chuj, zostały 2 minuty meczu.
Melter Zaker wylatuje. Jak się stresuje, fuck.
<laughs> Ja tak samo, kurwa mać.
Ja wierzę w ciebie, Fejken, to ci doda mocy.
Dobrze. <laughs>
Fuck, gałka mi się zsunęła.
Nie! Co zrobił, kurwa?
Od bramki, od bramki, proszę państwa.
Nie!
Nie, rożny koniec. Po meczu. Nie ma lipy.
Kurwa. Widać do psie jebany. Kurde! Ja! Jest!
Nie, kurwa. Ja pierdzielę.
Co się tu dzieje?
Rzut rożny. Fuck, złapał, skurczybyk.
Jest! Koniec meczu. Jest!
Fuck.
Uuu! Ja. Co za mecz, kurwa.
5-4. Nie ogarniam, nie ogarniam.
Muszę nalać wody. O kurwa. <laughs> Good job. Nalać ci wody?
Nie.
<laughs>
Ja pierdzielę. A więc w kapie mamy 4-2. Jeszcze jeden mecz dzieli Fejkena od zwycięstwa.
Chamsko pije.
No i dobra, myślę, że to by było dzisiaj na tyle. Żegnałem się z wami Kali, Fejken oraz Qusim.
Cześć.
Mnie tutaj nie było.
No, byłeś. Śmiałbym się, jakby to się nie nagrało.
No to byś został po ryju, kurwa, i to prężnie.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Dobra, także to by było na tyle. Żegnam się z wami.
Cześć.
Do zobaczenia. Fejken jest pałą.
Do zobaczenia, a Kamil jest pierdolnym bobem.
Nie, to Brazylią.
A.
Dlaczego włączyłeś nagrywanie?
Dobrze podał. Uderza. Strata w ataku.